trzydziestego pierwszego grudnia, ostatni dzień roku. Na wsi impreza. Pszczoły się rozleciały. Nie wiem, ile jest stopni, ale dość ciepło. Dość ciepło. Tu jeszcze takie mam pszczoły podokienne. Też już się wzięły za sprzątanie. Tutaj też pszczoły koło domu. No nie wszystkie latają, ale nie wiem, jakie to są pszczoły, prawdę mówiąc, mam tu opis, ale Meda albo A G T. Coś tam musiałem pomylić i nie jestem do końca tego pewien. Tutaj ten skrajny jeszcze lata, to jest Łotr od Łukasza. I tu też coś widzę, jakieś dwie pszczoły, no. A w sumie taki śródzimowy oblot, jakby to tak fachowo może określić, <laughs> jest może czymś dobrym dla pszczół, bo w tym czasie mogą się przegrupować, przekonfigurować, wypróżnić, trochę może sobie tam sprzątną i, no, że tak powiem, złapię oddechu na, na, na dalszą część zimowli, tylko tak się zastanawiam, czy faktycznie no, dalsza część zimowli będzie faktycznie zimowlą, nie? Tak naprawdę to bardzo bym chciał, żeby spadł śnieg, żeby trzymał do połowy lutego, potem żeby był normalny taki jak, jak dawniej okres przedwiośnia, roztopy. No bo same pszczoły to jest tylko jedna strona medalu, ale druga to są właśnie rośliny i te, i te warunki, w jakich one tam żyją. I no tu przynajmniej u mnie w Kujawsko-Pomorskim, no to niestety już odczuwamy od lat suszę. No i jak, jak takich normalnych zim nie ma, to ja mam dużo obawy, że ta susza będzie się po, pogłębiała. Co potem się objawia tym, że trochę miodu czy jakiś tam fajny miód jest z wiosny, a potem przychodzi czerwiec, lipiec i się robi pustynia.
Także czekam na zimę. No jeszcze mam nadzieję, że zima przyjdzie, no chociaż niech na, na parę tygodni tym śniegiem tu posypie, niech, niech to potem się ładnie roztapia, żeby to naprawdę ta ziemia dostała wody, żeby te rzeki też no, zwiększyły swój poziom, żeby to potem starczyło właśnie na okres posuchy letniej. A same pszczoły to naprawdę się porozlatywały. Tu szczególnie widzę te zapieprzają jakby gdzieś na jakiś kurczę pożytek. A one takie silne aż nie były. To jakiś tam był odkład. W sumie to są wszędzie odkłady, znaczy wszędzie, to, to też jest odkład. Jakiś tam z młodą matką. A tu w tych dwóch to złapane roje nad Wisłą, jeden drugi na Kujawach. No i to takie jak zobaczymy, jak one tu przezimują, to, to pojadą do, do kolegi nad Wisłę. No bo ja już mam dość swoich tutaj rodzin. Nie mam czasu, żeby to wszystko ogarniać, także chętnie się podzielę.